Głośno. Cześć!
Siema.
Tu jesteśmy znowu w Slenderze. Ostatnio, jak widzieliście na końcu odcinka, coś nas przestraszyło. To nie był Slender. To była moja mama, co mnie goniła. No i właśnie teraz wróciliśmy na Slendera z... Przerażający napis. Z misją znaleźć pie... wszystkie pieprzone kartki.
To pierwsze pytanie, jak się jeszcze zbiera te kartki?
Jeżeli ktoś wie, jak się zbiera kartki, to niech nam wyśle. Koń... Yy, Kejker. Mam pomysł. Idziesz i patrzysz po wszystkich. Wszystkie guziki, jakie znasz, patrzysz. Wiesz, że zatrzymało guzik. Dobra? Lecisz.
Dobra, bo tylko nie... Gdzie jesteśmy?
A gdzie my jesteśmy? To cały czas nas w innym miejscu wypada, chyba. Nie wiem, jeżeli się myję, to nie, nie powtarzajcie, bo moja autostima już upadnie nie wiem. Bardzo mi. Gdzie idziesz?
O, idę szukać tego domu.
Tam, gdzie była kartka?
No.
A patrz, że kartki zmieniają pozycję.
Nie.
Tak? Wydaje mi się, nie wiem. Według mnie nigdy nie skończymy tej serii.
No, będzie trwała wiecznie.
Nawet jak nasza pierwsza seria, nie skończymy jej nigdy. Patrz, jak, jak, jak ładna trawa. Nie? To się codziennie.
Render kosiarka.
Yeah. To używa jako kosiarki twoich żeber. Więc w następnym odcinku, wiem, że to powiedziałem, powiedziałem też to w następnym odcinku, ale
Shit, wywalił nam w innym miejscu.
nie wiem. W następnym odcinku yy, nagramy też z kamerką, prawda, ko prawda, Kejker?
No jak się da?
Jak się da. Jeżeli wiecie, jak on działa, ten samochód?
Lubię. Jest ka jest kartka.
Szukaj kartek. Gdzie?
Dobra pomyłka to nie kartka.
Kartka. New card, new version. Jak się kartka mówi po angielsku? Page. New version of page. O, nie można. Idź poszukaj blisko samochodu. Skocz nas nie można. Lepiej się ruszaj, bo niedługo zacznie ten.
Wiem, pewnie będzie Slender.
Ostatnim, ostatnim razem yy, wrzucimy zdjęcie, jak upadłem. Co się dzieje, kiedy zobaczysz Slendera.
<laughs> Nie, to to będzie epickie.
Bo na ostatnim... Pamiętacie, co było w ostatnim odcinku?
Taki kuźwa skok, że ja pierdzielę. O, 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 jest dom, jest dom, jest dom.
Co to jest? To nie jest dom, tylko basen.
Jest dom!
To jest basen.
Ja to uznaję dom.
Tak, to jest basen. Nie, to nie jest basen. Przecież ten... Błoto.
To jest kuźwa szopa Slendera.
Ja się boję. Jeżeli podobają wam się, podoba wam się Slender, zobaczcie na, na, na YouTubie, jak zabić Slendera.
Nie no. To, to jest nic.
Przecież zajebisty jest ten film. Surprise, motherfucker.
Jezu, jak mu się łeb rozjebał snajperem. Co to było?
Nie, nie na pamięć znam ten dom. Chociaż nie gram, bo ja się cykam. Się jak mała dziewczynka posikał. Jak się biorą, biorą kartki w ogóle?
Zaraz się dowiemy.
Jeżeli tak ostatnim razem nie, nie znajdzie od tyłu. A co by się stało, gdybyś się nie odwrócił?
Chyba by mnie nie zabił. Miałeś rację, zmieniałem położenie. To była kartka. Cholera.
Ja się boję Slendera. Teraz jest więcej F P S-ów, nie? Bo nie chodzi.
Będzie jeszcze ładnie chodziła, będzie dosyć.
Ile ma wejść ten budynek?
Kurwa, Slenderman lubi wejść. Lubi bardzo wchodzić.
Czekaj, jest szum, ale będę do niego. Slenderman coś zmienił. Zmienia zasady uniwersum. Tego, kosmosu, wszechświata. Uniwers. Ale to jest tylko kilka tych mm, pozycji, gdzie może schować kartki. Jeżeli ich nie schowa na drzewach.
No właśnie na drzewach może schować, może jest problem.
Nie, nie schowa.
To jest kartka.
Mówiłem. Teraz ja się odwrócę, bo przyjdzie Slenderman. Can't run. Nie możesz uciec. He, szukamy wszystkich, wszystkimi guzikami. Enter, weź enter.
Jest!
Co? Czym?
L P M.
Teraz przyjdzie Slenderman.
Pierdalaj!
Ja się nie patrzę, ja mam zamknięte oczy. Weź podnieś tą latarkę.
No biegam, musiałem podbiec.
Ja się cykam. Boję się strasznie. Opu- nawet mój, nawet mikrofon się boi, bo się opuścił.
Nie, to będzie przejebane.
Mogę się odwrócić? Mogę.
Tak, bo właśnie.
Dupę! Dupę przyszedł. Uciekaj, uciekaj!
Nie.
Oby nie był przed tobą.
Nie, nie.
Właśnie przeżyliśmy atak Slendera. Ale z niego debil.
Bo?
Bo nas nie goni.
Chyba to wiem.
Pojawi się teraz przed nami. Bębny zaczynają coraz szybciej. Idę po miś.
Kuźwa, ma klepę gościu.
Zar- zaraz przyjdę, bo idę po misie.
Nie, e, e, nawet mi się nie, nie zostawiam mnie samego.
Jesteśmy w tym samym pokoju. Nie.
Dobra, staję sobie po raz po miśka.
Znalazłem. Pan pokaże Slendera. Nie żartuję.
Chyba gramy tak samo jak...
What the Dupę!
Fuck! Wróć, przylaz!
Uciekaj! Biegnij!
Dobra, już wróciłem.
Dobra, mój misiek. Uratował. Dupę!
Co tam jest? Widziałem go!
Ale chucha!
Fuck, jeszcze tam jest!
Uciekaj, mówiłem, że goni. Dupę, nie biegaj tam, nie biegaj tam, bo tak to złapie.
Aaaa! Jest tam!
Nie!
Chuja z niego.
Ale my... Nie, nie biegaj tam, mówię! Nie wbiegaj. Jesteś taki... Zaraz nas dopadnie. Dopadnie nas!
Nie ma go.
Jak chucha, to znaczy, że jest w pobliżu według mnie.
Ło, fuck, jest za nami!
W dupę! Biegnij! Biegnij, Rysiu!
Pieprzaj, Rysiek!
Zgaś kamerkę, zgaś, zgaś ten, lampkę, zgaś lampkę. Latarkę. Odwróć się. Ja się odwrócę. Nie, nie ma go. Tak, tak. Dobra. Lol. Ile już mamy kartek?
Jedno.
Wow.
To jest rekord.
W ostatnim, w ostatnim odcinku nawet jeden nie zebrałem.
<laughs> No to teraz mamy. Fuck, teraz był blisko.
Ja się boję! To jest gorzej od horroru. Ja boję się. Szkoda, że jakichś wiksów nie ma, że można go zabić.
A jak tych filmików?
Jaki bug to był. Znajdziesz pistolet zamiast kartki. Ty. Ja się boję. Przytula mi się.
A co to jest?
Nie chcę wiedzieć.
Co to jest?
Śmierć! Ja bym uciekał stąd.
Ten będzie kartę, powiedziałem.
Ja bym stąd uciekał, bo zaraz, jak się odwrócisz, to będzie za tobą. Help me. Ja ci nie pomogę. Na dół patrz, na dół patrz, na dół patrz. Na dół patrz.
Spieprzyłem, spieprzyłem. Skok.
Powiedziałem, żebyś patrzył na dół.
Ale on był za mną. Już nie patrzyłem teraz, bo on był za mną.
Chyba nie uciekasz za dużo. Odejdź.
Chyba chciał, chciał.
Dupy, jak strachu. Nie, nie, nawet jak to nie gram, mam strach.
Boję się. Mamusiu przytul mnie. Czekaj, zadzwonię po mamę.
<laughs> Ej, znowu jest! Znowu jest!
Tym razem przed tobą, idioto!
Ty przejdź. Ja Ty przejdź w drugą stronę.
Ludzie, to już drugi raz. Zostajemy bossami. Ja zostaję bossem. To, to dzięki mnie. Dobra. Jak będziemy nagrywać z kamerką, to zobaczycie. Nie be- już mówię szybko, że nie będziemy grać w strach.
On nie, ja tak.
To będziemy robić tak jak teraz, że będziemy... O ty putana!
Fuck, jestem, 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 jestem. <laughs> Ten jak się boi. Ludzie, żałujcie, że nie mam kamery. Bo ta mina jest rajska.
Jeśli teraz przed mordą się pojawi, to zobaczysz. Ale muszę przyznać, że elegancko się ubiera.
<laughs> No, elegant, kurna. Po co ten elegant?
Dlaczego ma białą mordę?
Mam lepsze pytanie, czemu, czemu on ciągle próbuje mnie dorwać?
Jesteś w jego domu.
A ma chuja, a ma chuj problem.
Boi się, że mu Nutellę ukradnie.
To, to nawet... To znalazłem.
Nie będę na twoim miejscu nie koncentrował się tak na tym, na, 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 na ekranie.
Co?
Bo w tych grach musisz się co pięć sekund odwracać.
Wera, mówię daleko. Jest tam kurwa ciągle!
Brawo! Uciekaj!
Chyba jakiś śledzi chyba.
O! Zniknął? Zniknął chyba.
Nie, to stała akurat ta rynna.
Ha! Rynna nas uratowała.
Nie wiem, jestem pewien.
Nie, nie idź tam. Teraz częściej się pojawia.
Mam już dwie kartki, stary. Dłużej mam dwie kartki, już się o wiele pokrótce strachu.
Ja bez żadnej kartki się, posra się posrałem, Kasi.
Ej.
Pomyśl, jak będziemy mieć cztery. Nie wchódź tam!
Nie.
Nie ma już tam żadnej kartki!
A na ścianach może coś być.
Nie było, bo patrzyłem. Wejdź, wejdź do zamkniętego. Nie! Nie odwracaj się! A.
Nie było.
Się boję.
Nie idź tam! Dobra, to ja idę. Cześć. Boję się.
Ja nie
A to... Wiesz, że twoje zadanie jest uciekać przed nim, a nie go znaleźć?
Właśnie próbuję, bo a
To cze, cze, czego się pytasz, gdzie on jest?
jeszcze taki, taka sprawa, jak chcę przed nim uciekać, muszę wiedzieć, gdzie, z której strony on chodzi.
Chcesz uciekać, to musisz uciekać po. Łatwiej.
Nie. No właśnie taki problem.
Szkoda, że radyjka nie ma. Czekaj. Włączę taką...
Jakiego radyjka?
Włączę taką muzykę do pościgu. Czekaj. Czekaj no. Jak mamo. Mamo, run boy run. Pokażę ci.
Ja też się uciekamy. Śmierć na wizji. Stary, stanąłem tylko w miejscu, bo ja do tego zaatakował.
Dobra jest do pościgów? Jakbyście umieli angielski, to byście wiedzieli, o czym mówię.
Co? Co ty robisz?
Sorry, że wyłączyłem na chwilę siostrę Krzyśka było. Run boy run. O w dupę!
O, tylko na samego! What the fuck?
Co?
Pojawił mi się tuż przed twarzą.
Dobrze, że mam muzykę do pościgów. Pomaga?
Nawet. Run boy, run boy.
Boję się.
Dajemy się dorwać, czy uciekamy?
Nie daj się dorwać, biegaj. Nie umieraj, biegaj, uciekaj.
<laughs> Nie umieraj, uciekaj. Pamiętacie, trzeba parada. Nie umieraj, uciekaj. Tak będzie mnie twarz.
Co jest?
Wszystko jest
Jak jej nie słyszycie tej muzyczki, to później ją...
Wow! Jest tam!
Dupę! To później tą muzyczkę włączę.
On tam jest!
On jest wszędzie!
What the fuck?
O! Dupę! Biegnij z drugiej strony, biegnij z drugiej strony! Gdzie on jest?
Z tyłu. Zobaczymy teraz.
Nie, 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 nie wchodź! Nie wchodź! Mówię, nie wchodź! Dobrze, teraz tutaj widzę. Nie ma go! Nie ma go! Nie ma go!
Wybiegaj, uciekaj! Kuź! What the fuck?
A! A! A!
Dwie, widzieliście?
Dzisiaj, dzisiaj był... Dziś,
Rekord, dwie kartki!
dzisiaj był życiowy rekord. Dwie kartki na osiem.
Dobrze jesteśmy.
Jeszcze sześć kartek, dobra. W następnym odcinku włączymy kamerkę na pewno, bo musimy pokazać, musimy pokazać nasze wyczyny w tym, w tym na, na tych dwóch fotelach.
Dobra. Postaramy się. Dobrze. No to do widzenia.
Nara.
Do widzenia.